No wiem, gramy w Tom Przyjacielem. Jak widzicie. Mamy samouczek. Czyli bierzemy Toma. Okay. Tu w ogóle widzimy jakąś konsolę. Pierwszy dzień. Chcę do ubikacji, więc możemy jakby się teleportować. Dobra, idziemy. W tej grze będzie dużo, dużo, dużo. Czy to Angela? Angela! Spotkaliśmy Angelę! O! Angela! Uuu. Uuu, czy oni się kochają? Ojoj. Dostajemy gwiazdki i będziemy mogli się przejechać autobusem. No to jedziemy. Ale fajnie przez okna patrzą. Dobra, możemy sobie wybrać, gdzie jedziemy. To może do tego miejsca? Nie wiem. Uuu. Które bierzemy? Może to fioletowe. Uuu, jedzonko. O, to jeszcze? A to czerwone poproszę. Gra? Czy to jakaś karta? To super. Ej, to czerwone. Uuu, zaszczyk. O, to na pewno jak będzie chore, to że będziemy mogli. Okej, open. Czy to jakaś karta? Uuu. Angela śpiewająca nam. Nie. No, że śpiewa na mikrofonie. Tu widzimy naszego pieseła, co niesie pudła. A tu naszego kotka. Mamy album. Okej. To śpiewająca. To są takie naklejki. Ale fajne. Okej. Nie teraz. Wow. Uuu, to jest całe. Okej, mamy. To jest kilka. Będziemy się fajnie bawić. Zima? Mamy zimę. To nasze autko oczywiście. Chodźcie tu. Tu mogę sobie zobaczyć, gdzie i który jest. Chodź, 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 chodź. Gdzie my mamy to? No to muszę chyba wam rozstawić. O tak!
Śpiewaj.
Do bari do yo.
Ło!
Do bari do.
Słuchajcie.
Do bari do yo. Do bari do. Do bari do yo.
Ale koks!
Do bari do. Do bari do yo. Do bari do yo.
O! Zrobiła szpagat!
Bari do yo.
Hmm? Czyli jak podejdziemy do niej podczas śpiewania, ona robi szpagat. A co on chce? Na deskorolce. Panie! Czy my tu mamy deskorolkę? O, jest! Mamy jakiś też plac zabaw. Okej. Na pewno tu nie chcę. To może tu. Chodź. Tu jest. Czym jesteś smutny? Wow. Wydaje jakieś odgłosy? Nie. To jest nasza Angelika. Chcę się wykąpać. To chyba mikser. Mamy mikser. Okej. Lody plus banan. Dostajemy punkty. I miś. Ale fajna grubiutka ona jest taka. <laughs> Ale sweet! Co ja mam? O, dobra, już nie taki sweet. Ale ma takie fajne policzki. Ona chyba wymiotuje. Nic ci nie jest? Ej. Nie, nic. Nic jej nie jest. No to sobie pojedziemy jeszcze raz autobusem. A jednak nie, nie mogę. No to chodźcie, chcecie do ubikacji. Jeden. No, nie możesz. No i siad. Mogę cię otworzyć? O, chyba Angela naprawdę musiała mieć jakiś kłopot. A jak wygląda nasz domek? Mamy zimę. Ale woda ciepła, bo widać, że paruje. Trochę dziwne, ale super, że dodali zimę. O. Zobaczycie?
Chyba się nie kończą. Co wiem, to w jacuzzi na polu spotkamy jakiegoś królika. I w autobusie poznamy też. Okej, skończą zaraz się załatwiać. No, chodź, Angela. Chodź. Drugi dzień, proszę. Ale fajne. Nie.
Twój czas minął.
Cicho bądź, jeszcze nie. On chce tu, to go bierzemy, ale coś nam nie wyszło. Angela chce się bawić. Ciekawe, czy zmarzniesz. Ty nie miałaś się bawić. A to tu masz. Okej. To chodź, Angela. Mam twoje zamówienie. Chciałaś to? To się baw. O, ale fajne. Tak podrzuca. Kurde, robot wam zasłania. Robot odjedzie? Kurde, nie zobaczcie. Ten chce iść spać, coś śpi. O! A nie mówiłam, że to jest takie fajne? To leci, to wyrzuca, to przeskakuje i bum. Ale fajne! Jeszcze planszówkę tu widzę, że mamy. Popatrzcie. Taka planszóweczka. Więc tutaj im rozłożę. Angela, bądź zmęczona. Co teraz? Dobra. I na takim elemencie właśnie się żegnam. To był właśnie... A, jeszcze komentarz. To napiszcie śpiochy. To na koniec odcinka wiecie co robić. Subskrybujcie kanał oczywiście, no i te rzeczy. Dostaniecie oczywiście dzwonek, wtedy dostaniecie powiadomienia, lajka. A z moimi śpiochami właśnie się żegnam, więc pa pa!